Witam na kanale Fantazja Azja. Już pewnego czasu bardzo mocno wciągnąłem się cosplay. Stąd dzisiaj filmik, w którym chciałbym Wam pokazać, może zainspirować niektóre osoby właśnie zabawą w cosplay i robieniem różnego rodzaju strojów. W jaki sposób ja robię stroje, jakie techniki wykorzystuję do zrobienia tych wszystkich różnych cosplay, a zrobiłem już, już kilka i myślę, że całkiem fajnie wyglądają. A co jest ważne, że są to bardzo tanie cosplaye, więc to nie są jakieś takie bardzo drogie e, e, sprawy, że trzeba ogromne pieniądze wydawać na, na worble. Wręcz przeciwnie, ja wykorzystuję zwykle właśnie takie już gotowe ubrania, które kupuję w ciuchlandach. Potem je przycinam, przeszywam, różnego rodzaju z nich ciekawe, fajne rzeczy robię. Dzięki temu strój wygląda dosyć naturalnie, trzeba troszeczkę kreatywnie pomyśleć, trochę z fantazją podejść i myślę, że całkiem fajnie wychodzą, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobić fajny, fajnie wyglądający cosplay za nieduże pieniądze, zapraszam na filmik, a ja jestem Emil i zaczynamy. I od razu na wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie uważam, że te moje cosplaye są jakieś takie najlepsze na świecie, w ogóle naj, e, najlepsze techniki musicie je wykorzystać. Wręcz przeciwnie, moim zdaniem najlepsze techniki to jest właśnie połączenie worbli, czyli troszeczkę pobawić się właśnie tą fajną pianką do, szczególnie do robienia cosplay, bo ona jest bardzo fajnie plastyczna, troszeczkę droższa, ale naprawdę fajne rzeczy można zrobić. Plus do tego właśnie dodanie niektórych moich technik, czyli na przykład właśnie wykorzystywanie różnych skór, czy jakichś gotowych ubrań, które fajnie bardzo można wykorzystać właśnie już do takiego gotowego cosplaya. A jeżeli chodzi o ceny, no to tak jak już wcześniej wspomniałem, są naprawdę nieduże, jeżeli nie wykorzystujemy worbli, czy nie, nie kupujemy specjalnie już takich drogich peruk, tylko spróbujemy znaleźć coś w ciuchlandach. Ja osobiście uwielbiam chodzić do ciuchlandu, jeżeli chodzi o takie poszukiwania do cosplayów, bo naprawdę mamy dużo dostępnych rzeczy za naprawdę nieduże pieniądze. Jeżeli chodzi o ten cosplay, który dzisiaj Wam przedstawię, no to to jest Sorin Markov z gry Magic the Gathering. I jeżeli chodzi o samo jego wykonanie, to płaszcz znaleziony w ciuchlandzie siedem złotych. Jeżeli chodzi o zbroję, to była skóra za pięć złotych, plus do tego wykonanie całej tej błyszczącej części zbroi to już była zrobiona z takiej maty do jogi, bardzo taniej kupionej w takiej sieciówce i był to koszt dziewięć złotych, więc naprawdę nie są to duże pieniądze. Jeżeli chodzi o perukę, no to tutaj troszeczkę było inaczej, bo była zakupiona na AliExpress, no i tu już w zależności jakie peruki kupujemy, jakiej długości, jakich kolorów i tak dalej, czy są już gotowe fryzury, czy nie. Więc to już są ceny od, ceny od trzydziestu złotych do stu, a nawet więcej. Ta akurat w tym przypadku to, to coś było niecałe sto złotych, więc tak w miarę jeszcze ok.
Ale jeżeli chodzi o tanie peruki, to spokojnie możemy tra-, trafić nawet w ciuchlandach, bo jak zrobiłem pierwszego cosplaya, czyli Sol Badguy, na którym właśnie, w którym byłem na Falconie, to ona kosztowała pięć złotych w ciuchlandzie i myślę, że też całkiem fajnie wyglądała. Po prostu trzeba troszeczkę więcej czasu poświęcić na taką perukę, jeżeli jest z tych tańszych, bo to, tak jak mówię, idealny, idealny cosplay to jest wykorzystanie worbli, wykorzystanie skóry, wykorzystanie już gotowych, moim zdaniem, ubrań, trochę przerobienia ich, to jest tak jak gra M M O R P G, łapiemy jakiś ekwipunek, przerabiamy go na mniejsze części, tworzymy swój własny ekwipunek, jest naprawdę fajna zabawa. I potem szukamy też właśnie jakiejś na przykład peruki, a zwłaszcza teraz, jeżeli mamy okres karnawałowy, to naprawdę dużo, dużo jest peruk w, w sklepach z używaną odzieżą, czyli właśnie w takich ciuchlandach, więc to nie jest tak, że tam są tylko ubrania, naprawdę fajne można peruki trafić. No i myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o wstęp, zatem zaczynamy nasz cosplay. I zaczynamy od peruki. Do zrobienia fryzury będziemy potrzebowali takie standardowe produkty do włosów, czyli lakier, puder do włosów, guma do włosów oraz nożyczki i grzebień. Przede wszystkim zaczniemy od rozczesania peruki, bo na to troszeczkę czasu trzeba poświęcić, zwłaszcza jeżeli kupujemy perukę w ciuchlandzie, to na pewno będzie związana mocno. Trzeba liczyć się z tym, że troszeczkę nam kłaków zostanie wyciągniętych z tej peruki. Potem dopasowujemy do twarzy. Ja osobiście lubię robić na swojej głowie właśnie, układać fryzury z peruki, żeby to wszystko mniej więcej pasowało do mojej twarzy, żeby to wszystko było w miarę naturalnie. Jak już mniej więcej mamy ułożone włosy, podcinamy do długości taką, jaką nam będzie potrzeba. Ja akurat troszeczkę wybrałem tutaj bardziej skomplikowaną wersję, bo uznałem, że wykorzystam również tą perukę do zrobienia potem już w przyszłości włosów Wiedźmina. No i zaczynamy układanie fryzury. Jeżeli mamy perukę już troszeczkę taką tańszą, to ona prawdopodobnie będzie już z fryzurą gotową, więc trzeba troszeczkę będzie się namęczyć, żeby tą fryzurę zmienić i dopasować do takiej, jaką potrzebujemy pod naszą postać, którą chcemy cosplayować. Tutaj oczywiście cały czas korzystamy z naszych przyborów do włosów. Bardzo fajnie jest, jeżeli wykorzystujemy właśnie proszek do włosów, co dzięki czemu nasze włosy nie są takie błyszczące i będą troszeczkę takie zmatowione, więc naprawdę polecam korzystanie właśnie z proszku do włosów. Plus do tego korzystamy oczywiście standardowo z lakieru. Jak już mamy mniej więcej przygotowane włosy, fryzura jest podobna taką, jaką chcieliśmy uzyskać, to byłoby dobrze teraz wykorzystać wszystkie te stronki, wszystkie te kłaki, które ucięliśmy z, z peruki, żeby nadać teraz jej troszeczkę takiej trójwymiarowości. Dzięki temu właśnie wykorzystamy mocny żel do włosów i będziemy przyklejać właśnie kawałki tych włosów, które nam zostały z peruki, do naszej gotowej fryzury. Dzięki temu właśnie uzyskamy już troszeczkę takie elementy fryzury, które są bardziej zwykle na rysunku, są rozwiane albo są jakoś specjalnie postawione. I tak oto prezentuje się już gotowa fryzura, zatem zabieramy się do kolejnej części naszego stroju. Ja tutaj akurat wykorzystałem skórę właśnie kupioną w Ciuchlandzie za pięć złotych, naprawdę dobra cena, naprawdę można znaleźć fajne ceny nawet skóry w dobrych ciuchlandach, w małych miejscowościach, to jest ważne. I tutaj odcinamy rękawy. I warto zwrócić uwagę, że tą skórę będziemy zakładać tył naprzód. Czyli nie przodem właśnie tak jak tutaj, tylko wręcz odwrotnie, bo będziemy chcieli do tego przyczepić naszą właśnie błyszczącą zbroję Sorina. I to mniej więcej w taki sposób będzie mogło wyglądać. Tutaj w kołnierzyku pasuje odciąć miejsce na szyję, żebyśmy mogli spokojnie oddychać, bo to jest ważna sprawa. Odcinamy właśnie taki trójkąt. Po czym ładnie to wszystko obszywamy, żeby nie było postrzępione i żeby nas nie drapało w szyję. Tutaj jeszcze postanowiłem zrobić nacięcie i doszyjemy guzik, żebyśmy mogli spokojnie, bardzo fajnie zapinać z tyłu nasz kołnierzyk. Dzięki temu będzie to troszeczkę wyglądało jakby właśnie taki ładnie postawiony kołnierz. I teraz dopasowujemy naszą zbroję. Jak widzicie, jest to mamy tutaj taką matę różową, dzięki temu była niedroga. Dopasowujemy mniej więcej, w którym miejscu mamy klatkę piersiową, jaką długość naszej zbroi będzie nam potrzebna. Wszystko dopasujemy do swojego ciała.
W cosplayu Sorina akurat bardzo istotną sprawą jest taki klejnot, jest to krwisty klejnot, więc zrobimy go z modeliny na początku. Dzięki, które, dzięki temu będziemy mogli odrysowywać do niego pozostałe części zbroi. Przystawiamy nasz klejnot i odrysowujemy właśnie części wszystkie po kolei całość naszej zbroi, czyli klatkę piersiową, wszystko co będzie niżej na brzuchu, na biodrach. I zabieramy się za wycinanie. Jak już mamy gotowe, tak mniej więcej się prezentuje nasza zbroja. Zabieramy się za malowanie. Bardzo ważna sprawa jest najpierw, żeby pomalować za pomocą akrylowej farby srebrnej. Ważne jest to, żeby miała dosyć gęstą konsystencję. Dzięki temu bardzo ładnie nam pokryje nasze kawałki zbroi. Jak już mamy pomalowane za pomocą farby, pierwsza warstwa wyschnie, to warto teraz skorzystać z lakieru. Jest to, jest to lakier akrylowy w sprayu do felg. Teraz zabieramy się za nasz klejnot. Z modeliny już ulepiliśmy. Ważne jest to, żeby to ładnie utwardzić w piecyku. Po czym zabieramy się za malowanie. Kolor czerwony, również farba akrylowa. I teraz wykorzystamy taki fajny lakier nadający szklaną powłokę. Jest to akurat lakier do wycinanek. Minus jest taki, że jest to dosyć drogi lakier, bo jest to cena około pięćdziesięciu nawet złotych, ale dzięki temu po nałożeniu właśnie jednej, dwóch warstw naprawdę fajnie nam się klejnot będzie błyszczał i każda e, biżuteria, jaką będziemy chcieli zrobić właśnie za pomocą modeliny, kiedy pomalujemy za pomocą tego lakiera, naprawdę fajnie będzie się błyszczało. Jak już nam to wszystko ładnie wyschnie, dopasowujemy do siebie to i teraz będziemy przyklejać do naszej skóry zbroję. Bardzo dobrze jest użyć dosyć mocnego kleju albo jakiś właśnie taki uniwersalny klej, tak jak ja użyłem, albo jakiegoś taki dwuskładnikowy, dzięki czemu to się powinno bardzo dobrze trzymać. Jakbyśmy się obawiali, że nam to się odklei, to spokojnie możemy delikatnie oprzeć to wszystko nitką. Ważne jest to, żeby zrobić to delikatnie, żeby nitka nie przecięła naszej maty, więc to ma tylko asekurować, w razie jakbyśmy się obawiali, jakby to miało się odkleić, ale spokojnie myślę, że jeżeli chodzi o przyklejenie maty do skóry, na ten mocny klej uniwersalny lub właśnie jakiś coś w stylu Budaperenu, bardzo mocno się będzie trzymać. I tak wygląda już gotowa zbroja, którą przykleiliśmy do naszej skóry. Myślę, że całkiem fajnie wygląda.
Teraz zrobimy uzbrojenie naszej ręki. Akurat tutaj wykorzystałem również z ciuchlandu zakupione nagolenniki, rozmiar dziecięcy. Będziemy je przerabiać. Jeżeli chodzi o nagolenniki na nogi, to akurat miałem troszeczkę więcej szczęścia, bo udało mi się kupić już takie gotowe, skórzane, bardzo możliwe, że do jazdy konnej i za dziesięć złotych, więc całkiem fajna sprawa. Jeżeli byśmy musieli to zrobić, to spokojnie kupujemy jakąś skórzaną kurtkę i dopasujemy do takiego wzoru i też fajnie to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o nasze uzbrojenie ręki, to również zaczynamy malowanie od położenia farby akrylowej, po czym również będziemy właśnie nakładać spray do felg. Bardzo ważne jest to, żebyśmy najpierw korzystali z farby akrylowej, która nam da, nada taki podstawowy kolor, podkład, dzięki temu właśnie lakier się będzie nam lepiej trzymał naszego gotowego już kawałka zbroi. Bo jeżeli zrobimy odwrotnie, to w moim przypadku, jak robiłem za pierwszym razem tą zbroję, to wszystko po prostu na początku wydawało się całkiem fajnie, po kilku godzinach nagle kolor wyblakł, wsiąkło wszystko. Teraz zabieramy się za płaszcz. Ja osobiście uwielbiam robić takie fajne stójki, jeżeli chodzi o różnego rodzaju płaszcze czy kurtki. To jest całkiem bardzo, to jest bardzo prosta sprawa do wykonania. Dopasowujemy po prostu piankę, po czym delikatnie nadcinamy z boku gotowego już kołnierzyka, po czym po prostu wkładamy naszą matę do środka i mamy bardzo fajnie postawiony już kołnierz, dzięki czemu będzie tak to fajnie wyglądało, tak jak właśnie zwykle to wygląda już w bajkach, w anime, w grach czy na gotowych rysunkach komiksowych. I tak oto prezentuje się już gotowy strój. Jeżeli chodzi o elementy zbroi, które są na płaszczu, tutaj musiałem wspomóc się nicią i wszystko ładnie dookoła obszyć. Dzięki temu bardzo fajnie to się wszystko trzymało i nie przeszkadzało w niczym, jak poruszałem rękami. Więc jeżeli chodzi o przyklejanie do materiału, czyli nie do skóry, no to taka już mata nie bardzo chciała się trzymać, więc delikatnie nadklejamy, żeby środek, środkowa część się trzymała, a bo-, boczne wszystkie części, wszystkie te, które odstają, delikatnie obszywamy dookoła nicią. Jak już mamy gotowy strój, zabieramy się za makijaż. I teraz już troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa, gdyż nigdy tego nie robiłem i niedawno posiadłem wiedzę tajemną do wykorzystywania wszelkiego rodzaju kosmetyków, jakie zostały wykorzystane w tym makijażu. I potrzebujemy biały podkład, dzięki czemu nabierzemy takiego trochę wampirowego koloru.
Jeżeli chodzi o nakładanie podkładu, to nie do końca polecam robić to w taki sposób, jak ja zrobiłem, czyli za pomocą palców dłoni. Najlepiej jest skorzystać z jakiegoś pędzelka. Dzięki temu nie mamy upaćkanych palców, bo strasznie ciężko się zmywa te podkłady. Następnie korzystamy z ciemnego koloru, to jest cień do powiek, nakładamy za pomocą pędzelka. Parę dni później wykonywałem kolejny cosplay, był to Wiedźmin i w tym przypadku akurat skorzystałem do kredki do oczu. No i osobiście, jeżeli macie dostępność do kredki do oczu lub możecie to, nie wiem, podkraść siostrze, matce y, lub żonie, to osobiście bym polecał bardziej skorzystania z kredki do oczu, troszeczkę łatwiej się ją nakłada. Teraz musimy skorzystać z pudru. Ważne jest to, żeby opudrować naszą twarz, żeby ten podkład potem nam się nie rozmazywał, żebyśmy nie paćkali wszystkiego twarzą, jak będziemy się kogokolwiek czy gdziekolwiek dotykać. Nie wiem, dlaczego mielibyśmy cokolwiek dotykać twarzą, ale informacja została przekazana, że na podkład musi być potem puder, koniec i kropka. Nie korzystających z pudru na co dzień mam taką radę, że jeżeli otworzycie to opakowanie, będzie tam wieczko i nie będzie się puder chciał wysypać. Co ważne jest, musicie zwrócić uwagę na to, że tam jest taka mała folijka. Ja oczywiście o tym nie wiedziałem, więc po szamotaniu się z tym, z tym wieczkiem pół godziny <laughs> rozwaliłem całe pudełeczko, potem sobie wysypałem na dłoń i też było ok. Po czym posiadłem wiedzę tajemną o przezroczystej folii, która nie pozwalała właśnie pudrowi wydostać się na wierzch. Więc jeżeli macie problem z pudrem, nie chce się sypać, przyjrzyjcie się, tam na pewno jest folia. I cosplay gotowy. I jak widzicie, nie jest to strasznie skomplikowana sprawa, jeżeli chodzi o tworzenie takiego cosplayu. Troszeczkę trzeba czasem pokombinować, troszeczkę ruszyć fantazją, troszeczkę kreatywniej podejść do zakupów chociażby w takim ciuchlandzie, bo naprawdę to fajna sprawa jest, jeżeli chodzi o tworzenie takich cosplayów, możemy się bawić z rodziną, z samemu, z żoną, z dzieciakami, więc naprawdę to jest fajna sprawa. Troszeczkę więcej czasu y, trzeba poświęcić na ułożenie włosów, no ale to już jest kwestia, jaką mamy perukę. Jeżeli kupimy bardzo drogą perukę, y, która y, nie będzie miała już jakiejś konkretnej fryzury na sobie, to jest zdecydowanie łatwiej jej, zdecydowanie będzie nam łatwiej utworzyć, stworzyć jakąś własną fryzurę. Dzięki temu te włosy nie będą się jakoś tak specjalnie ciągle układały w ten sam sposób. Jeżeli mamy trochę tańsze, czy nawet właśnie kupione w ciuchlandzie, które na pewno będą y, mocno splątane i trzeba będzie poświęcić godziny czasu albo nawet więcej na rozczesanie tego. Nie jest to drogi cosplay, bo naprawdę to wszystko było całkiem w przyzwoitych cenach, jeżeli chodzi o płaszcz, to był to siedem złotych. Jeżeli chodzi o te nagolenniki na Na nogi to było to dziesięć złotych, te na rączki, cała zbroja to, to kosztowało chyba też siedem złotych. Sama skóra, co mnie bardzo zdziwiło, udało mi się znaleźć za też właśnie taką starą kurtkę za pięć złotych. Wystarczyło tylko ładnie wszystko powycinać i naprawdę fajnie to wyglądało. No naj, najdroższe to akurat były tutaj do, może kosmetyki, no ale to już też nie muszą to być jakieś najdroższe kosmetyki, jeżeli chodzi o e, żel do włosów, czy gumę do włosów, czy właśnie lakier do włosów, puder do włosów, więc to troszeczkę jakby tak wszystko ładnie zliczyć, no to już e, może być e, większa, większa kwota, no ale to nie wykorzystujemy tylko, tylko raz, tylko jeżeli chcemy się bawić w te cosplaye, to spokojnie taki raz za, robimy, zrobimy raz taki zakup i nam starczy na kilka takich różnych cosplayów, więc osobiście ja polecam bawić się w cosplaye, troszeczkę tworzyć, troszeczkę kombinować, bardzo fajna zabawa, a ludzie naprawdę bardzo fajnie reagują, jeżeli wybierzemy się na jakiś taki zjazd fantastyki, czy różnego rodzaju jakieś turnieje w stylu fantasy, więc warto, warto próbować, warto troszeczkę naszą kreatywność poruszać, żeby te trybiki w głowie cały czas się nam przekręcały. Super sprawa, super zabawa, ja osobiście polecam. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o cosplay Sorina i moje techniki, jakie wykorzystałem do jego wykonania. Zatem próbujcie, bawcie się, a nie będziecie żałować. I to by było na tyle. Ja jestem Emil, zdróweczka.